Inwestycja Shelter w Rogowie, trzydzieści dwa metry kwadratowe, dwa pokoje, e, apartament z pięknym widokiem na las, bardzo e, dobrze wykończony. Proszę zobaczyć, tu mamy aneks w takiej formie wyspy, bardzo ładnie zabudowana e, przestrzeń kuchenna z dużymi blatami. Przechodzimy do łazienki, tu mamy pełną zabudowę, jeżeli chodzi o łazienkę, pralkę, którą mamy też schowaną, tu jest prysznic z odpływem liniowym, bardzo ładnie też przygotowana sypialnia, pełne zabudowy i szafa, która pomieści bardzo dużo ubrań. Wracamy do przedpokoju, tu mamy również szafę w zabudowie. Jeszcze raz kwestia aneksu, salon z telewizorem, tu wszystko też mamy, wszystkie ściany mamy zabudowane i wartość dodana, czyli widok na piękny las. Jesteśmy w budynku przy samej wydmie, otoczonym drzewami. Przed nami już tylko morze.